Widzowie, mam dla was wyzwanie. Jeżeli pod tym filmem będzie 15 tysięcy łapek w górę, to zrewanżuję się wam i nagram dla was FNAFa 2. Więc jeśli naprawdę go chcecie, pokażcie zaangażowanie i się odwdzięczam. A tymczasem co? Jaki tier?
Dobra, słuchaj, zaskoczę cię, gnoju. Ty, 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 ty.
Ty wbiłaś szósty tier? Żartujesz.
Nie.
Masz teraz ten pojazd?
Tak.
Tylko słuchaj, ja ci opiszę, co on robi. To jest pojazd zwiadowczy.
O. No jest napisane, że jest lekki, to na pewno.
Tak, on jest lekki i jego zadaniem, znaczy, słuchaj, możemy zostawić te czołgi lekkie i zrobić sobie challenge. Bo granie nim wygląda w taki sposób, że jak się spawnisz, full gas! Ozdo... Nieważne, czekaj, nie, strzeliłem.
Ty, o kurde, ale rym, yo, yo.
<laughs> Dobra, cicho! Dobra, zginąłem.
<laughs> Zginęłam.
Dobra, słuchaj, mam rym. Ozdo, córka stryja, czasem nie potrafi <laughs> zamknąć ryja.
<laughs> Daj mi słowo, zrobię rym.
Wyindywidualizowani.
Ale normalne słowo.
Rozentuzjazmowany.
Ja pierdzielę.
Rewolwerowiec?
Jezus, przestań się popisywać. To było zajebiste. <laughs>
Zniszczyłem. Jezu, potrzebuję pomocy.
Idę, ty wygrasz to.
Bo ja wiem. Jezu, wygrałem.
Wiedziałam.
21 HP!
Uciekaj, uciekaj!
Nie, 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 Aniela. Ja to wygram. Ja jestem bestią dzisiaj.
Kacper, bestia jest niemała. Czasem... Chuj. Nie wiem.
Aniela, uciekaj!
O, już nie pojadę.
O Jezu. O nie. <laughs> Ale fajna animacja doszła!
Nie widziałeś?
Nie wykryto przeciwnika, 96 mm penetracja. Zarąbiste! Ej, podoba mi się to. Mam jakiś dziwny amerykański czołg. Nigdy go nie widziałem szczerze na oczy. Popatrz, coś takiego.
Jakie fajne.
Ja jestem ciekaw, jak mi tym pójdzie.
Mam nadzieję, że źle.
Aha.
<laughs>
Fajnie. Wow. No, jak wy mnie zauważacie, kurde? Tam nie wyjeżdżaj, tam nie ma co, ja tam połowę HP straciłem.
Słucham. A!
Nosisz brudne gacie. Tyle powiem ci w temacie.
Uszkodzenie modułu pojazdu.
Czas na klaszczące owacje, <laughs> bo znowu masz menstruację.
Kurwa, jak trafił.
<laughs> W ziemniakach nie lubię stonki. Prawo jazdy masz z Biedronki.
Daj mi sekundę.
Ozdo znowu chce sekundę. Chyba czas na drugą rundę.
Ja Gabi, rozkręcasz się, przestań.
No ja tak mam, ja jestem po prostu jak parowóz, nie? Im więcej załadujesz, tym szybciej leci.
Ja jestem taka malutka przy tobie.
Jak w prawdziwym życiu, co?
No.
Zrób kuku.
Kuku.
Kiedy Ozdo robi kuku, Mati chce zrobić sepuku.
Wow, ale ty jesteś kreatywny.
No wymyśl coś lepszego, no wymyśl, no. Chcesz się bić, chcesz się bić?
Okej, tylko muszę się zatrzymać i pomyśleć, dobra.
<laughs> Wrogowie, nie strzelajcie, bo się pomyśleć nad rybami.
To było do dupy! Zostaw mnie!
Pomagam ci.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Zginęłaś? Dlaczego ziomek ma tyle HP? Jeszcze kurwa oznaczenie lotnictwa, emblemat, nie wytrzymam.
Co?
Na potrawach lubię pieprz. W szkole krzyczą na mnie wieprz.
Jezus! Kacper lubi małe pieski, bo na swojej karcie ma kolor niebieski.
Kacper lubi małe pieski. Przypominasz ty mi deski.
A spier...
<laughs>
Ja jadę do góry, słuchaj.
Nie, Aniela, nie masz szans ze mną. To się nie klika.
Nie, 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 ja nie umiem w rymy.
Zaswędział mnie trochę palec. Twoja mama lubi smalec.
A, to fajnie.
Dlatego to ja nie przybiję. Szczęście przynosi podkowa, a wod gra to jest darmowa.
Nice!
Więc gdybyście chcieli jej spróbować, to oczywiście w linku w opisie macie link do spróbowania za darmo. <laughs> Ale jeśli zarejestrujecie się właśnie z niego, to dostaniecie kilka bonusów, których my niestety no nie mamy, mówiąc wprost. Dobra, nie dawaj tutaj, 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 będziemy strzelać z góry. Co ja... Ja chciałem zrobić taką świetną akcję, zeskoczyć i obić go po ryju, a się zabiłem.
Zaskoczyłeś, umarłeś!
<laughs> To się nie nagrało, proszę. Plik jest uszkodzony, prawda? To teraz jak już umarłem, a wy jeszcze żyjecie. Rejestrując się z linku w opisie, używając kodu KOMBAT, uzyskacie naprawdę wiele świetnych bonusów. Takich jak 250 tysięcy kredytów, konto premium na 7 dni, czy ciężki angielski czołg premium Cromwell B. Do tego, tak jak Aniela, dostaniecie 3 czołgi premium do przetestowania na 10 bitew, co da wam naprawdę świetny wgląd w grę. Poczekaj, Aniela, pod tobą jest dwóch. Jakby się delikatnie wychyliła, to byś mogła mu zrobić damage, ale wtedy ryzykujesz.
Bardzo ryzykuję, ze względu na to, że tam na skałach też się na mnie czai.
To tego nie rób. Pamiętajcie, że w grę możecie grać z rodziną, babcią, przyjaciółmi, kotem ciotecznym babci Eustachy na przykład, o. I tak jak wspominałem, jest on całkowicie darmowa, także dajcie jej szansę. Brawo, Aniela, dobrze zabiłaś. Linki w opisie.
Jej!
Tak, nie stój.
No wiem. O, już nieważne, to już wiesz. Trzeba spiąć poślady i wygrać mecz.
No, przydałoby się, żeby już w końcu mógł cię pokierować, no.
To ty umarłeś jako pierwszy.
No ale bohatersko.
Bohatersko się umiera? Pierwszy słyszę.
Bo ty generalnie głucha. Trochę jak Marek Marucha. Dostałem fakturę VAT. Aniela ma 13 lat.
<laughs> Okej.
Co za łoś? Co on zrobi najlepszego? Jezu, jak tacy gracze w ogóle funkcjonują, ja nie wiem. No nie, no...
O, ładnie.
Lewo.
O, prawo.
Prawo.
O!
Uwaga! Nadchodzi! Kryć się! Aniela nie lubi myć się.
Ja nie chcę z tobą walczyć. Wymyśl rym.
Chciałbym jeździć Lamborghini.
Ale mnie nie stać.
<laughs> Coś tu jest. Hydraulik układa rury. Storm Media opłać faktury.
<laughs> Po filmie Konopa już nie będzie opłacania.
<laughs> Co, nie? Też mi się tak zdaje.
Czasu i wieży mniejsza celność działa.
Dobra, Aniela, bigo, bigo.
Mogę.
Jakbyś mi go tylko troszkę wypchnęła, to bym też do niego strzelił.
A! 25 mu zostało i mi też.
Dobra, zrobiłem go.
To jest kooperacja, kopulacja.
Bo generalnie, nie wiem czy zauważyłaś, ale twórcy WOTA bardzo się postarali. Tu jest wszędzie pełno worków z piaskiem. Ciekawe, czy pomyśleli też o workach na ciała naszych przeciwników. <laughs>
Kacper, to było brutalne.
Wiem.
Dobra, wymyśl rym. Mati nie dostanie wypłaty.
Nie no, zostanie, co, nie mów mu tak, bo nie zmontuję tego materiału.
No wymyśl, wymyśl, dawaj. Niech się boi.
Każdy lubi origami. Mati ciągle je stopami. <laughs> Takie głupie. Przejąłem bazę przeciwnika, wygraliśmy. Easy. <laughs> Optymizmu tu nie widzę. Chyba ciągle siedzisz w lidze.
<laughs> Nie odpowiem ci na to pytanie.
<laughs> Wygraną teraz ja wierzę. On ciągle jest w silverze.
Nieprawda!
<laughs>
Kłamstwo, pomówienie.
No ja nic nie trafiam w tym meczu, a cały czas celowany jestem, co to ma być? No kolejny strzał! Nie, jak tego nie trafię, to naprawdę. No nie trafiłem! Nareszcie. Wow, skąd on wiedział? Co to miało być?
Do widzenia, sayonara. Ale ładnie trafiłeś.
Cicho. Wow. Ja mam jakiegoś pecha do tej gry. Ja w tym meczu tyle razy nie trafiłem, że to jest dramat. W tym meczu jest taka zbitka, taki montaż. Chyba że Mati jest leniwy i tego nie zrobił, ale wątpię. W sumie to jest Mati, no to może być niezrobione. <laughs> Ale jest dosłownie taka zbitka, taka sklejka, Aniela, jak ja strzeliłem z 7 razy, a nieraz nie trafiłem. No to jest żart. Dawaj, Aniela, ostatni, o honor, musimy to wygrać. Aha, nie przebito pancerza. Uuu.
Kapi, ale ty nie umieraj. Kapi!
Nie no, 4 na mnie jedzie. 5, 6, co to jest? Co to jest za chmara? 6, 7 graczy! Ale się wolno pod tą górę jedzie, matko.
Strasznie, co nie?
Aniela, naszym przeciwnikiem jest Jakub 1 1324PL. Naprawdę nie możemy tego przegrać.
Jesteście siebie warci, kapsel 1, 2, 2, 3, 3.
<laughs> Ty musisz, nie? Ja to nikt zmienię. Od tej pory nazywam się Kajzerka 12.
Kajzerka 12! Oj, baza.
Bez kitu mamy ich na plecach już.
Jak to?
Co to jest, są za mecze w ogóle? Ja nie rozumiem.
Nie przebito pancerza, no pewnie. Uszkodzenie krytyczne, no pewnie, nic nie przebije, nic. Dobra widzowie, dość tego. W tym momencie wchodzicie do linku w opisie, pobieracie WOTA, dodajecie mnie do znajomych. Pozwólcie, że nie będę czytał tego niku, okej? I jak zobaczycie mnie online, to zapraszacie mnie do dywizjonu i nagrywamy razem odcinek. To jest niemożliwe, że jesteśmy aż tak słabi. Potrzebujemy was, po prostu potrzebujemy. Linki macie w opisie, pobierajcie grę, dołączajcie. Błagam.